Cześć. Witam Cię w kwantowym lecie. W przestrzeni, w której rzeczywistość nie jest przypadkiem, ale Twoim świadomym wyborem. Witaj w cyklu wizualizacji, które pomogą Ci przekroczyć granice codzienności i sięgnąć po to, co naprawdę możliwe. Każde nagranie to zaproszenie do kontaktu z własną przyszłością, podświadomością i światem pełnym potencjałów. Korzystaj z tych podróży wielokrotnie, bo za każdym razem możesz odkryć coś nowego. Pamiętaj, kiedy ty się zmieniasz, rzeczywistość zmienia się razem z tobą. A teraz czas, aby zajrzeć poza to, co znane. Oddychaj głęboko. Zaczynamy. Jesteś kreatorką, kreatorem. Twoje myśli, emocje i intencje mają niezwykłą moc zapisywania nowych wersji rzeczywistości. W tej wizualizacji nauczysz się świadomie kodować przyszłość. Dokładnie taką, jakiej pragniesz i jakiej jesteś warta, albo jakiej jesteś wart. Gotowa, gotowy. A zatem przenieśmy się do przestrzeni czystego potencjału. Usiądź wygodnie albo połóż się. Zamknij oczy i pozwól, aby Twój oddech stał się przewodnikiem. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Z każdym kolejnym wdechem czujesz, jak Twoje ciało rozluźnia się, jak napięcia opuszczają umysł, tak jakbyś dryfował albo dryfowała w ciszy, poza czasem i przestrzenią. Wdech i wydech. A teraz wyobraź sobie ogromną, ciemną przestrzeń. Pustą, lecz żywą. To kwantowa pustka. Czysty potencjał wszystkiego tego, co może zaistnieć. To właśnie tutaj rodzą się rzeczywistości.
W centrum tej przestrzeni widzisz świetlisty ekran. To ekran Twojego życia. Właśnie na nim możesz zapisać dowolny obraz, wolną wersję siebie, dowolną przyszłość. Pomyśl, co chcesz zobaczyć? Kim chcesz się stać? Jak wygląda świat, w którym żyjesz zgodnie ze sobą? Pozwól, aby obraz powoli się tworzył. Nie spiesz się. Zobacz siebie, miejsce, w którym jesteś, ludzi dookoła, codzienność. Poczuj to i przez chwilę pozwól sobie doświadczyć. A teraz zbliż się do ekranu i połóż na nim swoje dłonie. Tak jakbyś kodował albo kodowała nową wersję życia. Zacznij oddychać tą wizją. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Głęboko w swojej wyobraźni albo na głos powiedz: wybieram właśnie tę wersję rzeczywistości. Koduję ją w moim polu. I zobacz, jak ekran zaczyna pulsować. Światło faluje, a następnie wchłania się do Twojego serca. Twoje pole zostało zaprogramowane.
Teraz jesteś nadajnikiem tej przyszłości. Jeszcze przez chwilę pozostań w tej częstotliwości. Zanurz się w niej całkowicie. Powoli, świadomie, z uśmiechem. Właśnie stałeś się albo stałaś się kodem nowej rzeczywistości. Proces został zapisany. Nowa linia czasu właśnie się aktywowała. Zadbaj teraz, aby Twoje działania, myśli i decyzje były spójne z nowym kodem. A kiedy policzę od 3 do 1, otwórz oczy. 3, 2, 1. Powracaj do tej wizualizacji zawsze wtedy, kiedy będziesz chciał lub chciała wzmocnić ten kod. I pamiętaj, to Ty tworzysz, a wszechświat odpowiada. A my słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.